Cześć. Tak się okazuje, że spadł deszcz. W teorii jestem na styk ze zgodą lekarza na wyjście na dwór. W teorii. Ale deszcz sprawia, że chcę z niej skorzystać, bo no nie ma pyłków, nie ma innych pierdół, po prostu jest deszcz. Burza, powiedzmy sobie szczerze, ta chmura wygląda epicko. To będzie miniaturka. <laughs> W każdym razie e, chciałem wam powiedzieć, że stanąłem przed wielkim wyzwaniem. Pomyślałem, że wykorzystam zasadę, jaką kieruję się w życiu zawodowym. Jeżeli czegoś nie potrafię, to muszę to opanować do tego stopnia, żeby zostać w tym mistrzem. A wiecie, czego ja nie potrafię i co rozbijało mi wiele, wiele punktów w życiu treningowym przez lata? Kuchnia. Jestem lebiodą w kuchni. Nie wiem, czy tak się mówi. W kuchni. Lebiodą, lebiogą. Tak czy siak nie idzie mi w kuchni. Więc pomyślałem, że zostanę mistrzem kuchni. Opieram się w tej chwili o Huela, który jest moim śniadaniem i awaryjną kolacją, co daje mi w sumie osiemset kalorii z bardzo fajnymi e, składnikami, bo z tego jest osiemdziesiąt białko, koło chyba trzydziestu trzech węgli tylko. Więc jak dołożę jeszcze czterdzieści gram białka na obiad, to mam sto dwadzieścia gram białka i jestem zadowolony. Reszta tłuszcze, witaminki, jakieś warzywka. Więc cisnę. Takie mam wyzwanie przed sobą. Z mojego biegania, jak się domyślacie, przez to, że ta alergia mnie dobiła i nie pozwoliła mi biegać, no wyszło trochę słabo. Wiem, że wam wyszło lepiej i za to super kciuk w górę. Chciałbym też się dowiedzieć zresztą, jak wam idzie, bo pisaliście, wiecie, przez pierwsze dwa trzy dni, a potem siadło, więc napiszcie w komentarzu, jak tam wasz biegowy czerwiec, jesteśmy w połowie. No i tak, moje wyzwanie kuchenne jest więc bardzo proste. Muszę znajdować jeden posiłek dziennie do zrobienia, przy czym bardzo mocno się trzymam tego, żeby nie zwariować. Czyli jeżeli znajdę przepis, który mnie zmotywuje do gotowania, to go ugotuję obojętnie tego, jakie ma składniki. Dlaczego? Dlatego, że jestem sierotą w kuchni. Naprawdę mi się nie chce tam siedzieć, nie lubię tej kuchni. Więc jak już mi się coś spodoba, to po prostu to zrobię, żeby się nie zdemotywować i nie zniechęcić. I wydaje mi się, że to jest dobry kierunek na start. W razie czego zawsze mogę dopić Huelem. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? A, podcast. Słuchajcie, pewnie zauważyliście, że dzisiaj wleciały aż trzy odcinki na podcast. Wygłupiam się, bo oczywiście, że nie zauważyliście. Przerzucam tam część materiałów, które były już na, na YouTubie, czyli tutaj, ale też część materiałów, które będą na, były na blogu, czyli tylko w formie pisanej. Będę je czytał. Które się da, będę uzupełniał, ale będę też po prostu przenosił wszystko do wirtualnego, wokalnego świata. Więc jeżeli któryś tekst Wam się bardzo podobał, dajcie znać. Aktualnie pracuję nad materiałem dla Was odnośnie tego, jak wyglądają plany biegowe, jak je zrozumieć i jak przełożyć je na moment, w którym plany biegowe są Wam jeszcze niepotrzebne. Ale o tym za chwilę. Dzięki za oglądanie, czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia.